Kabel.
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 Okej.
Jest to takie hasło na moim poziomie, które ja daję, ale...
Okay.
Jak powiedzieć świat?
Dobra, powiem energia.
Kompatybilne. Było? Było to?
Kurde, chciałem w inną stronę iść, ale kurde to za bardzo. Ja powiem gniazdo po prostu.
Natężenie.
Dobra, oświetlenie. Co? No ale natężenie już może być.
Oh.
Ja daję hasło wzór.
Wzór. Dobra, dobra, od tej strony. No, jak od tej strony podszedł do tego, to tak.
Dobra, dam trochę innej tej beczki. Adrenalina. Ma to sens, ale trochę...
Adrenalina.
Kurde, nie wiem jak, nie mogę tłumaczyć, ale ma to sens. Znaczy ogólnie dobre to jest, ale kuźwa trzeba jeden wątek strzaić, kurde.
Adrenalina. Wątek, kurde.
I, i to się, kurde, ogólnie najbardziej liczyłem na Sebę, że on to zrozumie, o co mi chodzi.
I to pewnie... I to... I, i, i to pewnie, pewnie powinien...
Ale kuźwa, w sumie on może być impostorem, <laughs> więc może dlatego nie
Chociaż on też może być impostorem.
Co?
rozumie.
Co?
To nie jest...
Nie, że to jest on. Za spokojny taki.
No. No.
Czemu wy szepciecie, jak wszystko słyszymy?
Co?
<laughs> Wcześniej nie słyszałeś, bo gadałeś.
Co
Kurde, do, do,
Dobra.
No,
do, do mnie to już za blisko jest.
Dobra.
No.
no blisko i dlatego nie chciałem to...
No ja chcę wygrać.
Mm.
Ja też za, za Filipem głosuję.
No dobra.
No ale co, Seba, pokaż, że jesteś impostorem.
Pokaż. Jesteś?
No co, no tak, nie?
Kuźwa Seba, ja też.
No ja też, no ja też jestem.
Co?
A.
Ja pierdzielę!
<laughs>
Co? Każdy?
No ja też jestem impostorem.
A.
Ja pierdzielę, no nie
<laughs>
Czemu mi to zrobiliście, jak miałem już ochotę wygrać i nie wygrałem?
wierzę!
Bo...